Próbujemy ponownie, a co mi tam? Mam czas. Zresztą jutro jest, no wiecie, no święto. Więc jutro na studia oczywiście nie idę. Biorąc to pod uwagę. A, i znowu mi się przypomniało, jak, no po prostu znowu mi się przypomniało, jak beznadziejny jest ten bonus. Tylko jedno życie i 25 jabłek owoców łumpa. To wszystko. O, znowu się przypomniało. Jejku, stare dobre czasy. Tak, są inne gier, które tak myślę, żeby sobie przejść tak naprawdę to... Znaczy, które właśnie mam i które wkrótce przejdę na pewno. No, znaczy, no to tak, co mniej więcej mam? Mam mniej więcej Zeno Clash. Zeno Clash, które no sobie odpaliłem na początek na poziomie difficult, tak szczerze. I tak, no jest poziom trudności difficult i on jest difficult nie bez powodu, uwierzcie mi, to jest całkiem trudna gra. No przynajmniej tak na pierwszy raz to ona jest na pewno trudna. I też muszę ją całkiem nieźle opanować, żeby potem tak myśleć o tym myśleć, żeby potem z niej, no, zrobić let's play. Ale też się znam się naprawdę ciekawa, tylko że po prostu jak mówię, jest ona całkiem, no tak mi się zdaje, niełatwa do opanowania, więc muszę to jakoś, no, szczególnie opanować. O, byłem na tym ogrodzeniu, jakoś mi się udało. Nie, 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 dziękuję. Czy w ogóle mam wszystkie skrzynki, czy nie? Tak się zastanawiam. 98, to chyba jest mało. Tak, na 102! Na 102, jejku, beznadziejny tekst. Wiem, beznadziejny tekst. O, czy ja właśnie jestem tutaj... Ej, znowu nie wierzę, że ja pominam jakieś skrzynki. Naprawdę, co ja robię? Mijam skrzynki zupełnie bez powodu, naprawdę nie wiem. A, wiem, które pominąłem! Tamte, gdzie były te miny, już wiem. Doskonale teraz sobie przypomniałem, że o tamte skrzynki chodziło. I no, znowu będę wszystko robił, no musiał robić od nowa, więc no cięcie, bo raczej już nie będę, no nie będzie tego tak chcieli, tak raczej oglądać, że jeszcze raz znowu poziom 16 i potem znowu poziom 3, ten cały 7, więc cięcie, naprawdę. Ha, mam cię wreszcie. Proszę bardzo, oto ten cały klejnot. I proszę bardzo, już mamy 99 żyć. Jest to maksymalna ilość, jak mówię, jaką można w tej grze mieć. No chyba, że tam już coś się zbaguje, to można mieć więcej niż 99, jednak no... Tak normalnie 99 to jest ilość maksymalna, więc no wiecie. Nie będę przerywał tego tańca, zresztą... A czy mógłbym, ale nie chcę, po prostu trzeba to obejrzeć. A więc teraz no wyjdźmy stąd. No i właśnie, ciągle byśmy w tym temacie tych gier, które niby przechodzę, tak? No bo, no tak, ostatnio skończyliśmy niby tam na Zeno Clash, tak?
To jest ostatnia gra, o której teraz wspomniałem. No co tam jeszcze mam do takiego do przejścia? No mam Sammy Maxa, ale o tym już pewnie wiecie, że już to mam do przejścia i że tam kupiłem, no już w moim Zagrajmy, to było wspomniane Zagrajmy w Poker Night at the Inventory, to tam o tym była wzmianka mniej więcej. Mam tego Just Cause całego, jedynkę do przejścia. Potem jeszcze no jest taka gierka, taka to jest dość ciekawa jak Experience 112. Też taką gierkę, no mam, tak planuję przejść. I także Dead Rising 2, no zresztą co tam. No bo co tam, wiecie, mam Left 4 Dead 1, 2, czemu miałbym nie kupić, no, Dead Risinga 2, no skoro tam też są zombie, no które oczywiście wypadałoby ukatrupić. No wiecie, o co chodzi. No i po prostu tak mówię, jest tego 8, no i nie będę tak wszystkiego przechodził jednocześnie. No okej, teraz ten poziom, gdzie jesteśmy. Moi drodzy, to jest Road to Ruin. Muzyka świetna, otoczenie jest świetne. To są absolutnie moje ulubione poziomy w całym Crashu dwójce, jak nic. Takie właśnie poziomy, takie właśnie ruiny. Ruiny, tak wszystko w nocy, widzicie, jest opętane. Naprawdę to jest bardzo fajny, bardzo fajny świat, bardzo mi się to podoba, takie poziomy. Też całkiem fajne, no, fajne są przeszkody, wszystko w ogóle, no wiecie, o co mi chodzi po prostu. A da, zanim tam przejdę naprzód, to jeszcze spróbuję dostać się tutaj na lewo, bo widzicie, są takie właśnie jakby nieaktywne skrzynie, tutaj niby takie są, jest takie jakby białe obramowanie niby tych skrzyń, czy takie coś, nie wiem, jak to inaczej nazwać, takie jakby, no wiecie, takie białe kontury tych skrzyń. I tam na lewo jest kolejna droga czaszki, do której można się dostać na dwa sposoby. Jeden sposób to poprzez inny sekret właśnie podobny do tego, co był na końcu poziomu 13. I jeszcze jest jeden sposób, który wam może teraz pokażę, jeżeli mi się oczywiście uda. Otóż trzeba po prostu wykonać skok, no wiecie, we wślizgu, znaczy po wślizgu skręciłem. Taki skok. O właśnie, też trzeba tutaj uważać na końcu, żeby jednak ten skok, żeby się udał, trzeba jeszcze skoczyć to właśnie tam, jak jest się na dole. Uwierzcie, to zadziała. Tak niby trochę to cheaty są, ale no wiecie. A jednak Crash nie był na tyle długo nietykalny, że jednak mnie te nitra zraniły. Nie ma sprawy, naprawdę. Ale po prostu chcę pokazać, że jest to możliwe tam skoczenie, jednak to jest dosyć niebezpieczne tak przejść tamtą drogą właśnie w stronę taką odwrotną niż do tej, no, którą powinno się przejść. Więc to sobie zostawię na kiedy indziej. Tam jest po prostu więcej skrzyni, bez nich jednak nie można tutaj klejnotów na tym poziomie zdobyć. Zresztą jest jeszcze jeden klejnot do zdobycia inny, jednak teraz go nie zdobędę. A czekajcie, wiecie co? Zrobię tak, wrócę do Warp Rooma, wrócę do niego i wejdę jeszcze raz, bo jeszcze na tym poziomie jest jeszcze jedna droga czaszki. I na niej będzie do zdobycia na końcu kolejny klejnot. Uwierzcie mi tutaj też lub nie. Taka prawda jednak.
A po prostu jak mówię, uwielbiam poziomy z ruin. Po prostu są takie też klimatyczne i też ta muzyka, to świetne coś. Tak, też szczurki, czy cokolwiek to jest, no... One są też takie bardzo słabe, tacy bardzo słabi, bardzo typowi przeciwnicy. O, są tacy słodcy, nie no dobra. <laughs> No właśnie, kurczę, jakie to ma wielgachne oczy, serio. Czy to w ogóle ma nogi? O, to jest nowy przeciwnik, taki bardzo tak też dosyć niebezpieczny. Znaczy, on też chodzi w kółko, więc niby on niebezpieczny być nie powinien. Ale popatrzcie, on ma kolce i na szyi, które tak go jakby owijają na... No wiecie, są tak ostają na boki. I ma także kolce, tak jakby nogi na swojej głowie tam na górze. Więc nie można go traktować ani kręciołem, ani skokiem, tylko wślizgiem. Tylko wślizg tutaj przeciwko niemu zadziała, kręcioł tutaj nic nie pomoże, więc nawet nie próbujcie. Jak mówię, oni jednak sobie po prostu chodzą w tej z powrotem cały czas, więc no to się nie bójcie przynajmniej. Tak, to zieje ogniem. Znaczy nie wszystkie zieją, niektóre jednak no tak postępują. No widzicie, tu jest właśnie droga czaszki. Tam nas prowadzą na drugą stronę. Co tam było? A nie, nie było tam. Okej, to będzie kolejny nowy przeciwnik. Tak jak widzicie, takie są kłody jakby no się pojawiają, tak się odbijają od kolejnych platform. Te kłody są rzucane przez tego, przez tego tutaj goryla. Tak on je rzuca, one się odbijają co każdą platformę niby i... Jednak potem na końcu tego goryla no można jednak go załatwić. Kręciołem nawet, nie ma sprawy, on spadnie, on zginie po prostu. Zginiesz, spadnie. To jeszcze kolejny, widzę, będzie taki moment z kolejnym takim gorylem szympansem. Znaczy, nie szympansem. Gdzie to jest szympansem? Naprawdę, weź mi powiedzieć. Gdzie to jest szympansem? Nie skąd mi się to wzięło? Prędzej szympansem jest inny przeciwnik, którego chciałem wykonać wślizg i skok w prawo. Co to było? Pojęcia nie mam. I czyby znowu... Chwileczkę, czyby znowu miałem to przechodzić? Naprawdę? Znowu bym chciałbym, znaczy w sensie takim, że... A, jednak jest, okej, myślałem, że nie będzie tutaj drogi czaszki aktywnej, jednak widzę, jest aktywna, więc okej, już nie narzekam. Po prostu przez to samo przejdziemy jeszcze raz. A to był głupi błąd! Ej, przysięgam, że chciałem skoczyć ze ślizgiem w prawo, a skoczyłem z jakiegoś powodu w lewo. A nie mam pojęcia, jakim cudem do tego doszło. Ty tutaj mi... Odsuń się z drogi. Dziękuję bardzo. Jejku, teraz coś się kompletnie załamałem.
Tak, oczywiście można te kłody usłyszeć, kiedy one się tak niby pojawiają, że kiedy się odbijają, czy one są daleko, czy blisko. Wiecie, są one coraz głośniejsze po jakimś czasie, no, jednak będą tuż przy nas. No a teraz skoczmy bez ślizgu, dobra, teraz poszło. Uważamy na te płomienie. I proszę bardzo, to był ten klejnot. Było trudne, nie było wcale takie trudne, tylko ja kurde popełniam głupie błędy i jak nie wiem. A czy może to nie jest trudne, tak, dlatego po prostu to pamiętam, że jak to przechodzi i tak dalej. I wszystko to jest dla mnie już łatwe. Wiecie, że w tego Crasha już tyle jednak razy grałem. Zresztą w ogóle w Crasha tyle grałem, że no ho ho. I bonus. A czy szczerze to mam pojęcie do tych gier, co mam do przejścia, to mam jeszcze do przejścia Prince of Persia i Assassin's Creed 2. Jednak te dwie gry, szczerze, one mnie obie aż tak bardzo nie zachęcają tam, no nie wiem, jakoś tak wszystko się w nich za bardzo jak dla mnie powtarza. Znaczy wiem, że może to się nie zgadza z waszą opinią, ale po prostu moja taka jednak jest, że jakoś nie wiem, po prostu te dwie gry jakoś mnie tak nieszczególnie zachęcają do tego, żeby je przechodzić. I tak, ten bonus jest taki dosyć podobny, tak, znaczy tak, on jest dosyć podobny do tego bonusa z poziomu 7, no ten właśnie, gdzie były te tylko 25 owoców Wumpa. Jednak tu tych owoców jest do zebrania tak, no prawie, że dwukrotnie więcej, więc no kurczę, to był, jak mówię, podobny taki bonus, więc nie wiem, naprawdę. Może, nie wiem, czy zdążę. Jak ja na tym skoczyłem, to było coś pięknego tym razem. O, tu będzie ten nowy przeciwnik, o którym mówiłem, że to będzie bardziej szympans właśnie niż tamten goryl. Tak, ta mapa, tak, ona tak skacze tam z... Co, jak widzicie, tutaj skacze co trzy takie pola. Tak możemy ją jednak tak, znaczy możemy ją tak jednak potraktować takim właśnie kręciołem. No widzicie, mam 40 skrzynek niezebranych. No, one wszystkie są, no, na tamtej drugiej drodze czaszki. Jednak, jak mówię, do niej dostępu, no takiego bezpieczniejszego nie mamy jednak. Więc tak nie będę próbował, no tutaj. O, czy ja w ogóle pominąłem kryształ? Was ist das? Nie wiem, dzisiaj naprawdę wyjątkowo wszystko pomijam. Ej, przysięgam, że to nie robię tego specjalnie. Wszystko pomijam, nie wiem czemu tak robię.
Dobra, gdzie jesteś? Już nie śmiem mówić, że nie uciekniesz mi, bo wiecie, kryształ nie zając nie ucieknie. No nie chcę skoczyć tam zbyt... Nie chciałem skoczyć zbyt wcześnie, żeby no ten gość mnie nie zranił. I mi poszło, tu skaczemy. Na tej drodze żadnych chyba nie było żadnych skrzynek, zresztą czemu się przejmuję, skoro no wiecie. A, to dlatego skrzynki nie zebrałem, bo ona była na kompletnie innej tutaj drodze. Znaczy, w tego kryształu. No okej, rozumiem teraz. Okej, no to już rozumiem. Wszystko dla mnie się teraz, no nagle straszliwie wyjaśniło, naprawdę straszliwie. Oj, nareszcie mam nietykalność. Jednak i bez niej byśmy sobie poradzili, znaczy no co mi tam, naprawdę. O bonus nie dbam. Znowu ta małpa. Wow, no... Co? <laughs> Co? Co? A to jest możliwe? Ej, naprawdę? Dynamit odpycha na inne kierunki niż naprzód? Wow! Nie wiedziałem o czymś takim, że dynamit tak potrafi. Ej, to było dla mnie ogromne zaskoczenie. Dynamit mnie odepchnął na bok. I tutaj nie żartuję, nic nie naciskałem, tylko w prawo, co niby tam w prawo szedłem. Ale poza tym nic. Ten dynamit sam mnie odepchnął, tak samo jak kurde ta bomba w Asterixie, tam jak walczyłem z tymi bossami niby, z tymi maszynami zła. To mi dynamit odepchnęły, kurde. Jezu Chryste. Może i kotwa let's playa, ale przynajmniej z tym razem z tego powstało coś epickiego jak dla mnie.